W dzisiejszym odcinku włamanie do siedziby Reziego, Multi robi turniej w CS 1.6. Na dziś mam dwa niedługie newsy. Na początku porozmawiajmy o Multim i jego nowym projekcie. Użytkownicy Twitcha wiedzą, że wszelakie turnieje integrujące ze sobą wielu twórców cieszą się ogromną popularnością. Takie wydarzenie przeprowadził już nasz twitchowy szachista oraz Xayoo. Do ich grona dołącza raper Young Multi, który wraz ze swoją grupą YFL organizuje turniej, ale nie w byle czym. Otóż twórcy postanowili cofnąć się do pięknych, beztroskich lat i wspólnie pograć w CS 1.6. W YFL Cup CS 1.6 weźmie udział 40 twórców w 8 drużynach i zagrają na 7 mapach. Turniej rozpocznie się 19 czerwca i potrwa do 22, a główną wygraną będą pieniądze w ilości nieznanej. Bardzo fajna inicjatywa i sentymentalny moment dla wszystkich fanów i starych wyjadaczy CS-a. To teraz wspomnijmy o Rezim. Otóż ma on pod sobą swoją firmę Thunder. Przez długi czas mieli oni siedzibę w biurowcu, jednak w celu rozwoju przenieśli się do domku. I teraz pojawiają się prawdziwe problemy, a właściwie prawdziwi debile. Mianowicie Rezi na swoim Twitterze 13 czerwca poinformował, że miał interwencję policji przez wtargnięcie na posesję Thundera jakiegoś randoma. Dopisał on też, cytuję, YouTube Challenge trochę za mocno weszły. Wnioskuję, że jest to jakiś niskiej klasy twórca, który postanowił zrobić sobie content na Rezim. Jak dalej pisał Remek, chłopak wydawał się być niegroźny, więc mu odpuścili, a mimo wszystko ten dalej planuje wrócić i zrobić nockę pod siedzibą. Dodatkowo udało mu się złapać dzieciaka i go nagrać. No niestety to jest ta niefajna strona bycia osobą rozpoznawalną. Im bardziej ktoś jest rozpoznawalny, tym częściej takie cyrki się dzieją. Na ekranie macie ostatnich subskrybentów, będzie mi miło, jak do nich dołączysz. Do usłyszenia wkrótce.